Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jakub Wypniewski. W firmie Bosch Rexroth zajmuję się branżą maszyn pakujących i spożywczych. Chciałbym Państwa zaprosić na webinar, w którym postaram się wraz z kolegą przybliżyć Państwu tradycyjne i innowacyjne rozwiązania naszej firmy w branży dóbr konsumenckich, inaczej mówiąc FMCG. Spotkanie nasze będzie składało się z trzech bloków tematycznych. W pierwszej części zaprezentuję Państwu możliwości, jakie daje firma Bosch Rexroth dla branży FMCG oraz pokrótce omówię działanie i funkcjonalność programu MT Pro, dzięki któremu w szybki i łatwy sposób możemy zaprojektować interesujące nas systemy transportu wewnątrzzakładowego. Kolejne dwa bloki będą poświęcone zbieraniu danych, czyli IoT Gateway oraz samojezdnym wózkom ActiveShuttle. W trakcie spotkania jest udostępniony dla Państwa czat, za pośrednictwem którego możecie Państwo zadawać pytania. Będziemy starali się na nie odpowiadać w trakcie i po spotkaniu. Zachęcam do kontaktu również po webinarze. Firma Bosch Rexroth znana jest na rynku z produktów, które pracują niezawodnie już wiele lat w przemyśle. Jedną z branż jest automatyka przemysłowa, w skład której wchodzą silniki serwo, napędy, sterowniki oraz panele HMI. Nowością jest platforma Control X, która znalazła zastosowanie w branży FMCG. Jest to innowacyjne podejście do oprogramowania i projektowania za pośrednictwem intuicyjnych narzędzi, pozwalającym nawet młodym automatykom zaczynającym swoją przygodę osiągnąć w prosty i szybki sposób efekt swojej pracy. Mocny, wydajny i otwarty sterownik pozwala sterować wieloma urządzeniami. Niezwykle istotnym elementem tej platformy jest optymalizacja miejsca poszczególnych produktów. Wszyscy dążą do miniaturyzacji urządzeń, tak aby na przykład szafy sterujące były jak najmniejsze i zajmowały najmniej miejsca. Dzięki współpracy z wieloma cenionymi producentami zaawansowanych maszyn i urządzeń wykorzystywanych w branży FMCG, biblioteki gotowych bloków funkcyjnych są bardzo rozbudowane i skracają czas przy programowaniu. Innymi produktami cenionymi na rynku są produkty z branży techniki przemieszczeń liniowych. Od standardowych i powszechnie używanych szyn i wózków kulkowych, tulejek oraz śrub kulowych, po zaawansowane i precyzyjne moduły liniowe. Produkty te wykorzystywane są w aplikacjach, gdzie wymagany jest ruch liniowy i prowadzenie oraz przy robotach kartezjańskich używanych m.in. przy podawaniu produktów czy paletyzacji. Do branży spożywczej, farmaceutycznej czy chemicznej, gdzie środowisko pracy jest wymagające, dedykowane są rozwiązania oparte na zastosowaniu elementów ze stali nierdzewnej, odpornej na korozję lub pokryte chromem twardym, posiadające certyfikaty dopuszczenia do kontaktu z produktem. W przypadku modułów liniowych konstrukcja ich ma uproszczoną budowę, aby nie zbierały się zanieczyszczenia i były proste w myciu i konserwacji.
Produktami równie istotnymi wykorzystywanymi w branży FMCG są wszelkiego rodzaju systemy transportowe, gdzie produkt może być transportowany za pomocą łańcucha płytkowego, pasów zębatych, rolek czy silników liniowych, tam gdzie potrzebna jest dynamika pracy i precyzja pozycjonowania. W skład tej branży wchodzą również wszelkiego rodzaju profile aluminiowe, elementy łączące i akcesoria, dzięki którym w szybki i łatwy sposób można przezbroić lub rozbudować stanowiska i dopasować je do aktualnej produkcji. W tej branży również znalazły się takie produkty jak Active Cockpit, czyli interaktywny ekran zastępujący klasyczne tablice na halach produkcyjnych, samojezdne wózki ActiveShuttle, czy ostatnio bardzo popularne roboty współpracujące z człowiekiem APAS. W poprzednich trzech slajdach zaprezentowałem Państwu w dużym skrócie produkty, jakie posiada firma Bosch Rexroth w swoim portfolio. Aby omówić je w całości, potrzebowalibyśmy zdecydowanie więcej czasu. Oczywiście, jeżeli chcielibyście Państwo poszerzyć swoją wiedzę na temat tych produktów, zachęcam do kontaktu. Jak już wspomniałem wcześniej, wielu z Państwa zna naszą firmę głównie jako dostawcę produktów do budowy maszyn i urządzeń. Rozbudowany program produkcyjny umożliwia nam dostawy automatyki, mechatroniki, transportu, intralogistyki, zbierania, przetwarzania i zarządzania danymi oraz serwis i wsparcie na całym świecie. Nasze produkty są wykorzystywane być może również w urządzeniach pracujących u Państwa w fabrykach w różnych sektorach, począwszy od maszyn procesowych, produkcyjnych, pakujących czy paletyzujących. Wychodząc naprzeciw Państwa oczekiwaniom, posiadając wiedzę produktową, techniczną i technologiczną oraz dysponując działem projektowym i serwisem, parę lat temu podjęliśmy decyzję o utworzeniu działu, którego głównym zadaniem jest dostarczanie kompletnych rozwiązań pod klucz, dopasowanych do potrzeb fabryk. Głównym obszarem naszej działalności projektowej jest transport wewnątrzzakładowy oraz peryferyjne urządzenia z nim związane. Jako generalny wykonawca do każdego zagadnienia podchodzimy indywidualnie ze względu na różnorodność produkcji, wolumeny czy najprościej rzecz ujmując specyfikę danej branży. Każdy projekt jest szyty na miarę, tak aby optymalnie wykorzystać rozwiązania i dopasować do Państwa potrzeb. Cały proces rozpoczyna się od konsultacji, projektu, budowy, zarządzania, tak abyście Państwo na końcu mogli w pełni produkować swoje wyroby. Dla przykładu chciałbym zaprezentować kilka różnych projektów, jakie powstały od projektowania i rysowania layoutów, modelowania kompletnych ciągów transportowych i dopasowania ich do istniejącej infrastruktury z uwzględnieniem ciągów komunikacyjnych dla pracowników, wózków widłowych, przestrzeni potrzebnych do serwisowania maszyn.
Instalacja systemów transportowych na halach produkcyjnych, gdzie wykorzystywane są do transportu produktów, jak na przykład herbaty czy artykułów higienicznych. Innymi przykładami jest transport na przykład słodyczy, zapakowanych produktów sypkich jak kawa czy produktów farmaceutycznych. Mając na uwadze czas potrzebny do obliczenia, zaprojektowania i wyboru odpowiedniego systemu transportowego, chcąc pomóc Państwu w tym zagadnieniu, oferujemy bezpłatną pomoc przy projektowaniu kompletnych rozwiązań związanych z transportem. Mając podstawowe informacje o transportowanym produkcie, jego wadze, prędkościach, gabarytach i tym podobnych, możemy szybko oszacować koszt takiej inwestycji. Systemy transportowe VarioFlow Plus sprawdzają się w wielu gałęziach przemysłu, na przykład do transportu pudełek, opakowań, zgrzewek, kartonów, paczek, butelek i tym podobnych. Systemy VarioFlow Plus dostępne są standardowo w dwóch wersjach, w wersji aluminiowej oraz wykonane ze stali nierdzewnej, w zależności od wymagań obszaru, w którym mają pracować. Budowa modułowa i unifikacja elementów pozwalają na bardzo szybką dostawę części. Cechami charakterystycznymi tych systemów jest ich prosty montaż, ciche działanie oraz wysoka elastyczność i swoboda planowania. Dla naszych klientów oferujemy bezpłatny program MT Pro, w którym w prosty i przyjemny sposób można skonfigurować i zaprojektować interesujące nas systemy transportowe, dopasować do istniejącej infrastruktury, nanosząc layout hali, na którym możemy projektować ciągi systemów transportowych oraz sprawdzić ergonomię pracy człowieka przy nich. W każdej chwili z programu MT Pro można eksportować projekt do dowolnego programu kadowskiego. A teraz zaprezentuję Państwu, jak wygląda ten program od środka. Mamy do wyboru dwie wersje produktu. Jest to wersja aluminiowa bądź wykonana ze stali nierdzewnej. Po lewej stronie w oknie menu możemy wybierać sobie różnego rodzaju wielkości tych systemów, począwszy od 65 po 320, jeżeli chodzi o szerokość łańcucha. Przeciągając głowicę nawrotną na layout, możemy w prosty sposób zacząć projektować cały system. Wpisując odpowiednie wymiary i definiując jego długości. Program jest na tyle intuicyjny, że możemy w każdej chwili zmieniać te wymiary, tak żeby dopasować do istniejącej infrastruktury. Tak jak już wcześniej wspomniałem również, w tle możemy tutaj zaimportować layout obecnej hali, aby w trakcie projektowania uwzględnić maszyny, które występują w hali bądź słupy do konstrukcji. W prosty sposób również możemy zmieniać i definiować zakręty, czy to będzie zakręt 90 stopni, czy 45 stopni, czy inny, oraz definiować również odcinki całych tras.
Projektujemy kolejne zakręty, wzniosy, spadki, jeżeli są takie potrzeby, definiując na końcu długość całego systemu i w prosty sposób kończąc go głowicą napędową. Tak przygotowany layout oczywiście musi opierać się na jakiejś konstrukcji, więc w przypadku tego systemu możemy w bardzo szybki sposób zaimplementować nogi potrzebne do trzymania tego systemu. Tak? W każdej chwili możemy również przestawiać nogi, definiować ich długości, tak żeby uwzględnić tą obecną infrastrukturę na hali. W prosty sposób możemy również dodać bandy potrzebne do transportu produktów. Do wyboru jest parę różnych rodzajów tych band. Klikając na inną zakładkę, możemy w prosty sposób tutaj wygenerować kompletną listę części, która jest potrzebna do zbudowania wcześniej zaprojektowanego przez nas systemu, tak aby na samym końcu wygenerować kompletną listę i zapisać ją w PDF-ie czy w dowolnie innym programie, załóżmy Excelu. I tak wygląda właśnie ta lista już wygenerowana. Moja część się już skończyła, dziękuję za uwagę. Za chwilę zaczynamy kolejny blok tematyczny, który będzie poświęcony IoT Gateway oraz ActiveShuttle. Pozostańcie z nami.
Dzień dobry, nazywam się Sławomir Kowalski, w Bosch Rexroth jestem odpowiedzialny za produkty przemysłu 4.0. Od pewnego czasu jesteście Państwo informowani o czwartej rewolucji przemysłowej. Firmy działające w tym przemyśle zapewniają, że zbieranie i analizowanie danych to przyszłość, nie ma od tego odwrotu. Problemem nie jest gromadzenie samych danych czy ich analiza, ale największym wyzwaniem jest, jak pozyskać te dane w bardzo prosty sposób, bez angażowania znacznych środków materiałów i kosztownych modernizacji.
Na dzisiejszym spotkaniu wyjaśnię Państwu, czym jest IoT Gateway, do czego on służy. Dowiedzą się Państwo, jak działa oraz przedstawię oprogramowanie IoT Insight. IoT Gateway to oprogramowanie bazujące na przeglądarce internetowej, pozwalające na transmisję danych z różnych sterowników, napędów, modułów wejść, wyjść i czujników. Dzięki temu jest interfejsem do transmisji danych z procesu do systemów IT, ERP, MES i wielu innych baz danych. IoT Gateway został stworzony, aby umożliwić łatwe i cykliczne pobieranie danych z napędów, sterowników PLC, różnego rodzaju mierników i czujników, niezależnie od producenta, który je wytworzył, czy użytego protokołu komunikacyjnego, począwszy od RS-232, RS-485, kończących na Bluetooth i Wi-Fi oraz wysyłania ich we wskazane miejsce, m.in. jak systemy MES, ERP, chmury obliczeniowe, czy też sam zapis informacji, zapewniający przy tym odpowiedni poziom bezpieczeństwa dla maszyn i urządzeń, które były zaprojektowane pod kątem zbierania danych. Na slajdzie widzicie Państwo strukturę oprogramowania IoT Gateway. Z lewej strony widać kolumnę Device App, w której mamy już zdefiniowane najbardziej popularne sterowniki, z jakimi możemy się spotkać na rynku. Mamy także zdefiniowane popularne protokoły komunikacyjne. W kolumnie Preprocessing mamy do dyspozycji przygotowane różnego rodzaju reguły, które możemy używać do filtrowania oraz wstępnie obrabiać pobrane dane. Natomiast w kolumnie Processing App, jeżeli mamy już nasze dane zebrane z urządzenia, mamy je wstępnie przygotowane, to w dalszej kolejności musimy zadecydować, co z nimi chcemy zrobić. Żeby było łatwiej dla użytkownika, IoT Gateway posiada zdefiniowane i przygotowane połączenia do zewnętrznych baz danych, takich jak MySQL, Oracle, Microsoft Azure, Amazon oraz dedykowane bazy danych z naszego portfolio Bosch Rexroth Odin, Nexeed PPM, Bosch Rexroth IoT Insight i Nexeed MES oraz różnego rodzaju protokoły wykorzystujące w systemach IT. W rezultacie możemy korzystać z obsługi predyktywnej, możemy analizować nasze dane z maszyny, analizować proces, optymalizować produkcję oraz inteligentnie nią zarządzać. Na zdjęciu, które Państwo widzą, Prezentujemy linię do malowania naszych silników serwo z rodziny MSK. Wszystkie są one malowane na czarno. W tej linii potrzebujemy uzyskać dane, aby analizować wydajność produkcji, aby przygotować konserwację predyktywną, aby zbierać dane o samym procesie produkcji. Na linii zainstalowane są sterownik PLC, serwo napędy IndraDrive oraz różnego rodzaju czujniki i sensory. Linia produkcyjna została zbudowana kilkanaście lat temu. W tym okresie nie myślano jeszcze na temat zbierania danych i analizowania. Stąd była konieczność dostosowania jej do aktualnych warunków produkcyjnych. Najważniejsze dane, które musimy zbierać, są one potrzebne do kontroli procesu malowania i są to temperatura, wilgotność powietrza oraz prędkość transportera. Oraz informacje na temat części mechanicznych przenośnika, w jakiej są one kondycji, w jakiej kondycji są silniki serwo, jaki jest stan łożysk oraz sam pas transmisyjny. Wszystkie te informacje jesteśmy w stanie wydobyć z linii poprzez IoT Gateway. Dzięki Gatewayowi wiemy na przykład, kiedy łożyska potrzebują wymiany czy smarowania, kiedy konieczna jest regulacja prędkości transportera, aby uzyskać produkt o największej jakości, jaką można uzyskać. Informacje te są przekazywane do systemu wyższego rzędu, do analizy i zapisu w bazie danych. Zastosowanie IoT Gatewaya pomogło zwiększyć wydajność produkcji, zmniejszyć praktycznie do zera występowanie wadliwych elementów. W efekcie zwiększono wydajność i efektywność produkcji o 15%. Zaletą IoT Gatewaya jest także możliwość zastosowania praktycznie do każdej maszyny, nawet tych najstarszych. Na zdjęciu widzicie Państwo pierwszą maszynę Roberta Boscha, która została zbudowana w 1887 roku. Nie ma tam żadnego elektrycznego napędu. Napęd realizowany jest siłą mięśni poprzez pedał. Maszyna nie posiada żadnego sterownika i nie ma też możliwości uzyskiwania jakichkolwiek danych. Przystosowanie maszyny do komunikacji ze światem zewnętrznym polegało na zamontowaniu IoT Gatewaya, dodatkowo czujnika prędkości obrotowej oraz czujnika napięcia pasa. Dzięki temu, dzięki IoT Gateway operator dostaje informację, kiedy powinien szybciej pedałować, żeby prędkość obrotowa była adekwatna do prędkości potrzebnej do uzyskania odpowiedniej jakości produktu oraz napięcie pasa, aby jego zaangażowanie w prędkość obrotową nie szło po prostu na marne.
Korzystając z IoT Gateway, jak już wiecie Państwo, możemy pozyskiwać dane z maszyny i przesyłać je w dowolne miejsce. Jeżeli jest to proste, jeżeli mamy podłączenie do sieci. Natomiast jeżeli nie mamy dostępu do internetu, możemy skorzystać z możliwości, jakie oferuje nam IoT Insight. IoT Insight jest to lokalne narzędzie monitorujące zainstalowane na przemysłowym komputerze, służące do zapisu i wizualizacji pracy maszyny. Jest to również rejestrator parametrów, z jakimi maszyna pracuje, rejestruje błędy, tworząc ich historię oraz automatycznie informuje obsługę o ich występowaniu. Posiada liczniki produktu oraz mierzy czas cyklu, informując o kluczowych współczynnikach produkcji. IoT Insight pozwala na podgląd statusu maszyny, śledzenie różnych informacji dzięki widokowi eksperta. Możemy przeprowadzić analizę szczegółową każdej zmiennej. Przez ostatnie kilka minut poznaliście Państwo założenia ideowe rozwiązania IoT Gateway. Teraz przyszedł czas na zaprezentowanie, jak IoT Gateway działa. Na potrzeby prezentacji przygotowaliśmy zestaw pokazowy składający się z serwonapędu HCS01 z komunikacją multi-Ethernet, silnika MSM20 oraz modułu liniowego MKK ze śrubą kulową, na którym umieściliśmy czujnik środowiskowy XDK. To zestawienie umożliwi nam zaprezentowanie Państwu funkcjonalności IoT Gateway. IoT Gateway został podłączony do serwonapędu za pomocą sieci Profinet, a dane z XDK będziemy pobierać poprzez sieć Wi-Fi. Po zalogowaniu się do IoT Gateway wita nas pulpit z zakładkami różnych funkcji. Klikając na zakładkę Device możemy wyświetlić sobie informacje na temat źródła danych, z którego korzystamy. Są to w tym przypadku HCS oraz XDK. Klikając na te źródło wyszukujemy informacje, dostajemy informacje na temat IP, sygnałów oraz częstotliwości, z jakimi będą czytywane. Te informacje możemy sprawdzać i je poprawiać w zależności od potrzeb. Aby wrócić do pulpitu, klikamy na domek. Kolejną zakładką jest zakładka Diagnostic. Tutaj mamy listę wszystkich zmiennych dostępnych z podłączonych urządzeń. Widzimy ich statusy oraz możemy podglądywać między innymi, jakie wartości one generują.
Dalej przechodzimy do zakładki Dashboard. W tej zakładce mamy możliwość wyciągnięcia sobie na pulpit wszystkich widgetów, które chcemy widzieć. W tym przypadku z czujnika XDK mamy temperaturę otoczenia, temperaturę ciśnienia atmosferycznego, natężenie światła, przyspieszenie w osiach X, Y, Z oraz w przypadku, kiedy chcemy dodać jakiś dodatkowy widget, klikamy Create New Widget i go po prostu dodajemy, wybierając charakter wizualizacji. W czasie pracy modułów możemy obserwować, jak zmieniają się różne dane oraz je śledzić wizualnie. Z lewej strony widzicie Państwo, jak pracuje moduł liniowy z zamontowanym czujnikiem XDK. I każda zmiana prędkości powoduje zmianę przyspieszenia, zmianę momentu obrotowego. Aktualnie temperatura jest stała i tak samo ciśnienie atmosferyczne w obrębie czujnika atmosferycznego też jest stałe. Ze względu na zmianę położenia zmienia się naświetlenie czujnika, a po przykryciu ręką, który zaprezentuje za chwileczkę kolega, będzie można zaobserwować, jak zmienia się poziom naświetlenia pomieszczenia. Tak jak już wcześniej wspomniałem, każdy z tych danych możemy wyeksportować w dowolne miejsce. Kontynuując naszą wizję przyszłości fabryki, nowoczesnej fabryki, żadna fabryka nie będzie mogła się obyć i funkcjonować bez inteligentnego i w pełni autonomicznego systemu transportowego. Bosch Rexroth na bazie swoich doświadczeń zbudował system transportowy oparty o autonomiczne wózki transportowe typu AGV. Nasze wózki zostały zaprojektowane do transportowania ładunku o wymiarach 600 mm na 400 mm i wysokości 1200 mm o masie 260 kg z maksymalną prędkością 1 metra na sekundę. Zasilanie wózków odbywa się z baterii litowo-jonowych. Zamontowany na wózku radar na bieżąco skanuje jego otoczenie, dzięki czemu wózek jest bezpieczny dla ludzi i dla otoczenia. Sam system bezpieczeństwa jest zgodny z Performance Level D. Dodatkowo wózek wyposażony jest w tak zwany blue spot, czyli światło ostrzegawcze, które wyświetlane jest na podłodze przed wózkiem.
Nad pracą wózków czuwa ActiveShuttle Management System, w skrócie AMS. System kontroluje pracę, zarządza zadaniami, zarządza ruchem wózków, czuwa nad bieżącą aktualizacją map oraz umożliwia monitoring i analizę pracy wózków. Na system transportowy ActiveShuttle składają się oczywiście wózek, do tego przygotowana jest kontaktowa stacja ładowania, system AMS oraz niezbędne akcesoria, takie jak pilot zdalnego sterowania, taśma nawigacyjna oraz bateria zapasowa. Zalety systemu transportowego ActiveShuttle to szybka i prosta konfiguracja bez konieczności dokonywania daleko idących prac instalacyjnych w fabryce, bardzo szybki zwrot z inwestycji, praktycznie zero obsługi ręcznej, bardzo bezpieczna praca dla ludzi oraz znaczna redukcja miejsc składowania dzięki dostawom just in time. Pracę systemu możecie Państwo zobaczyć w naszym showroomie, gdzie przygotowaliśmy pokazowe stanowisko ActiveShuttle. Prezentowany film pokazuje, jak pracuje nasz AGV oraz jak wygląda jego kontrola przez system AMS. Na filmie widać, jak ręcznie możemy zadawać pracę naszemu wózkowi. Oczywiście taką pracę w przypadku funkcjonowania można wykonać automatycznie z zewnętrznego systemu. Po zadaniu pracy widzimy, jak ActiveShuttle wyjeżdża z naszej stacji ładowania, lokalizuje siebie samego na mapie. Kiedy to już uczyni, zaczyna drogę do miejsca, gdzie znajduje się ładunek do przewiezienia. Dodatkowo widzimy w systemie etykietę, na której jest informacja o statusie wózka, jego nazwie, stanie naładowania baterii oraz aktualnie wykonywanej czynności. W tym momencie wózek podjeżdża pod produkty, które będzie zabierał. Po pobraniu ładunku wózek przemieszcza się na miejsce odkładcze.
Dzięki zastosowaniu niebieskiej taśmy do pozycjonowania wózek w bardzo precyzyjny sposób ustawia się do miejsca odkładczego. Aktualną pozycję wózka możemy obserwować na mapie, która znajduje się w systemie AMS. Po oddaniu ładunku w tym momencie nasz wózek wróci do stacji ładowania i będzie oczekiwał na kolejne zadanie. Oczywiście w trybie pracy automatycznej będzie się przemieszczał do kolejnego punktu z poboru. ActiveShuttle pomału kończy swoją pracę. Też pomału będziemy kończyć nasz webinar. Zachęcamy Państwa do składania zapytań i ewentualnych kontaktów, a przez najbliższe 15 minut będziemy odpowiadać na czacie na Państwa pytania. Dziękuję bardzo za uwagę i zachęcamy do zadawania pytań.